To jest program WYSZUKANI, Krzysztof Chomicz. Witam Państwa tradycyjnie z lokalu na radomskich Fontannach w centrum naszego miasta, a dziś moim i Państwa gościem będzie Mikołaj Czester Ganabisiński, założyciel Radomskiej Szkoły Rocka. Cześć Mikołaj, miło mi Cię poznać i miło mi Cię ponownie gościć, bo chyba nie przypominam sobie takiego przypadku, żeby gość Wyszukanych pojawił się u nas ponownie.
Witaj.
Jesteś pierwszy. Cieszę się, że mogę Cię gościć.
<laughs> To nie wiem, czy to dobrze, czy jednak źle, bo czegoś nie dopowiedziałem, wiesz, że chcę się więcej dowiedzieć.
Zaraz wszystkiego się dowiemy, mam nadzieję. Mikołaj, ostatnio kiedy tu byłeś, właśnie mówiłeś o Szkole Rocka, mówiłeś o historii, a ja teraz przedstawiłem cię jako pomysłodawcę Szkoły Rocka, ale z tego co pamiętam, ten pomysł zrodził się niejako sam.
Znaczy, wiesz co, ja nie jestem pomysłodawcą jako tak, bo pomysłodawcą to są dziesiątki ludzi w całej Polsce, bo te pomysły, znaczy ten pomysł, ta forma prowadzenia zajęć jest w każdym większym mieście.
Mógłbyś przypomnieć, jak to było?
Ja to postanowiłem tylko <laughs> zorganizować na naszym lokalnym podwórku, wiesz, że i to się udało, tak, że jednak była ta dziura, którą można było wypełnić, jednak była taka potrzeba, dlatego to się udało. Ale pomysł, wydaje mi się, że to nie no, 100 lat temu to może nie, ale już gdzieś tam w latach 2000 już na pewno w czyichś głowach kiełkował.
W każdym razie na radomskim gruncie zaszczepiłeś ten pomysł i wyszło całkiem nieźle. Przestrzeń studyjna dla młodych artystów zawsze jest potrzebna, prawda?
Znaczy, nie tylko studyjna, to jest przestrzeń muzyczna, może tak to określimy. Bo to, że są studia nagraniowe, to jest jedno, to, że jest szkoła, to jest drugie, ale to jest takie miejsce skupiające każdy możliwy, nie wiem, nurt muzyczny, może wszystko dookoła muzyki w jednym miejscu, o tak to nazwijmy.
Uczycie tam gry na instrumentach, uczycie śpiewu, zajęcia wokalne się odbywają.
Dobre informacje, <laughs> wiesz, tak. Uczymy śpiewu, uczymy emisji głosu, uczymy, nawet bym powiedział, że to jest taka emisja już pod aktorstwo, pod sposób wymowy, pod prezencję, pod asertywność. Uczymy gry na instrumentach, tylko nie klasycznie. To nie jest tak, że dajemy nutki i każemy grać. To jest tak, że uczymy swobody opanowania instrumentu. Nie każemy za to, że ktoś coś pominął, bo to jeżeli to jest jego, że tak powiem, inwencja twórcza i jego pomysł, to to analizujemy, a nie skupiamy się na takim stuprocentowym odwzorowaniu. Raczej na swobodę, wiesz, na to, że można było wziąć ten instrument, no w moim przypadku gitara, tak, dlatego tak odruchowo pokazałem, i coś z tym zrobić, tak, i się pokazać ludziom, a nie bać się, że jeżeli czegoś nie odegram, to będzie problem.
Czyli chodzi też o to, żeby rozwijać, ale zgodnie z daną osobą, z tym, jak chce się rozwijać, a nie ze sztampowym jakimś myśleniem.
Tak, nie ma czegoś takiego jak Plan, taki harmonogram sztywny zajęć, że przez rok szkolny, jak w szkole na matematyce musimy przerobić program od do i wszystko poznać. U nas są zajęcia indywidualne, czyli ty przychodząc się chcesz nauczyć grać na gitarze, a nigdy w życiu nie trzymałeś gitary w ręce, to my cię tak nauczymy, jak ty jesteś w stanie to pojąć.
Na waszej stronie piszecie, że Szkoła Rocka niejako kończy z wyzyskiwaniem młodych artystów. Czy taka...
A powiedz mi, gdzie to znalazłeś, bo ja tam takiego zdania nie pamiętam.
Znalazłem to na Radomska Szkoła Rocka na waszej stronie. Pamiętam, że jest tam taki zapis, że po prostu oferujecie fajną przestrzeń, dobrą realizację na przykład właśnie nagrań za niewielką cenę, a kończycie z takim wyzyskiem młodych. Czy to jest popularna praktyka wśród...
Znaczy, wiesz, wyzysk młodych to może za twarde określenie, jeżeli takie jest na stronie, to ja to muszę <laughs> znaleźć w ogóle, bo ja sobie czegoś takiego nie przypominam. Ale fakt, to poziom studia w szkole jest bardzo wysoki. Nagrywają u nas bardzo znane osoby, bardzo duże gwiazdy, które czasami same się nie czują gwiazdami i o tym mówią. Tak, to są gwiazdy, to są osoby z pierwszych stron gazet, z ekranów, ale ten sam poziom oferujemy dzieciakom, młodzieży, komuś, kto do tego studia przychodzi i nie kosztuje to majątku. Może właśnie w tym kontekście było to napisane, a tutaj się pojawiło jakieś dziwne wyrwanie z tego. Nie są to drogie rzeczy, nazwijmy to w ten sposób. Bardzo łatwo dostępne, wystarczy wejść do nas i zajrzeć się, dopytać, tak? Nie, tak jakby nie każemy dopłacać za to, że ktoś nie wie, z czym to się je. O tak.
Jesteście gotowi, żeby poprowadzić kogoś za rękę przez ten proces?
Tak, jak najbardziej. I od tego, żeby nauczyć, żeby poprawić, bo jeżeli ktoś przychodzi z założeniem, że nie wiem, chcę nagrać piosenkę, tu mam podkład kupiony, tutaj do tego chcę zaśpiewać i wchodzi do studia i śpiewa i zdarza się, że no, trzeba przerwać nagranie, bo to nie jest zaśpiewane tak, jak być powinno zaśpiewane, to nie wyrzucam w cudzysłowie na kopach ze studia lżąc wszystkimi możliwymi słowami, tylko wywalam, ale na zajęcia wokalne, tak? Dopracujmy sobie to, posiedźmy nad tym miesiąc, 2 tygodnie, 4 zajęcia, 6 zajęć, nieważne ile będzie trzeba, wróć po jakimś czasie i sobie to nagrasz, tak?
Na rola takiego właśnie kogoś, kto stanie z boku i będzie w stanie obiektywnie powiedzieć komuś, że może coś zrobić lepiej, poprowadzić, jest bardzo ważna.
Znaczy, ja też nie ocenię, nigdy. Jak mi zaśpiewasz jeden kawałek, który ćwiczyłeś przez ostatnie 2 lata, dzień w dzień, Począwszy od rana, jak się obudziłeś, zakończywszy na wieczorze i mi to jeżeli to zaśpiewasz, to ja powiem, okej, jest to dobrze zaśpiewane, ale nie słysząc cię w szerszej perspektywie 2, 3, 5, 10 numerów, nie jestem w stanie cię określić, ale żeby te numery usłyszeć, ja tak jakby muszę mieć kilka podejść do tego. Tak samo każdy nauczyciel. Jeżeli oceni po jednym utworze, po jednej chwili bądź po jednym spotkaniu, że to się albo nadaje, albo nie nadaje, no to też to będzie zaśmiała diagnoza, tak? Musimy, tak jak lekarz musi zrobić badania, tak i my musimy zrobić badania. No taki okres na stwierdzenie, właściwie, no, żeby się nie nadawać do śpiewania, to naprawdę trzeba mieć kompletny antytalent i to może od razu już w niektórych przypadkach widać, ale w wielu, wielu bądź w znacznej większości przypadków osób, które się do nas zgłaszają, wystarczy odpowiednio poprowadzić i pokierować.
Wspomniałeś o tych gwiazdach, które także współpracowały ze Szkołą Rocka, nagrywały tam. Chciałem cię zapytać, czy wtedy, parę lat temu, kiedy organizowałeś tam zwykłe studio do prób?
Ja wiem już, do czego to dąży, wiesz, nie.
Nie? Nie spodziewałeś się?
Nie, w żaden sposób. Szkoła w ogóle, żeby było fajnie, powstała taki pierwszy przedtakt, daleki przedtakt szkoły, to był garaż na ulicy Lubelskiej. Na dworzu było minus 20, w zimie w garażu było minus 10 i my tam graliśmy próby z moim ówczesnym zespołem. Potem żeśmy się przenieśli na Radoskór i właśnie na Radoskórze pojawił się pomysł w ogóle, bo to była tylko sala prób, żeby może coś pokazać, może nauczyć, a ktoś by się chciał gdzieś uczyć i tam padł pomysł w ogóle zrobienia tego jako szkoły, regularnej szkoły takiej popołudniowej, korepetycyjnej, ale czy to była ta sala, czy to były te pierwsze zajęcia, czy próby czegokolwiek tworzenia, w życiu nie przypuszczałem, że to się rozrośnie do aż tak poważnych rozmiarów i że aż takie osoby będą do nas przyjeżdżać i że uda się zrobić aż tak fajne miejsce.
No ale wcale jakoś chyba... Czy miałeś to w zamyśle od samego początku? Dążyłeś do tego celu, czy po prostu robiłeś swoje i to się rozrosło?
Znaczy, wiesz co, jakbym sobie postawił, bo to 2012 rok to jest początek, a jakbym sobie postawił w 2012 roku cel, budujemy potężne studio, to ja bym się zajechał, nie miał pieniędzy na nic, nie żył, tylko bym do tego dążył. To tak się nie da, wiesz, to wychodziło samo. I jeżeli robisz coś, pierwszy krok i za tym pierwszym krokiem pojawia się możliwość postawienia drugiego, trzeciego i idziesz coraz śmielej, to i rozwija się to, wiesz, powoli, to i daje się każdy krok przemyśleć. Jeżeli w 2012 roku przyszłoby mi do szkoły 150 osób, to ja bym rozłożył ręce i powiedziałbym co, ale nie mogę tego powiedzieć. No i po prostu bym odmówił, tak, bo nie było na to warunków, ale budując je przez lata po kolei, kawałek po kawałku, miejsce, znaczy pomieszczenie po pomieszczeniu, rozwijając to do takiej formy, jaka jest w tej chwili, to daje czas na przygotowanie też i nauczenie się w ogóle kolejnych rzeczy, z czym to się wiąże. Bo to nie jest fajne, że to takie fajne, przepraszam, że wchodzę do szkoły, otwieram z kluczyka, tak, i mówię, szkoła jest otwarta. To jest tak potężna masa rzeczy dookoła, których ludzie nie widzą i to jest tak potężna odpowiedzialność w ogóle za te dzieciaki. Pomimo tego, że to są tylko korepetycje, ale no, każdy nauczyciel musi brać odpowiedzialność za to, co robi, tak? Znaleźć świadomych nauczycieli, którzy się dobrze dogadują z ludźmi, przygotowywać szkołę w sposób świadomy, z pełną odpowiedzialnością i świadomością tego, co się właśnie robi, no to na to potrzeba lat i dobrze, że to szło tak, jak szło.
Chciałem cię zapytać o sam początek, już nie samej szkoły, ale twojego zainteresowania muzyką, bo tak jak wspomniałeś, twój instrument, gitara.
Mhm. Znaczy mój pierwszy instrument to było piano. I to był... Nie, mój pierwszy instrument to był tamburyn i to była druga grupa przedszkola, przedszkole numer 11 na Kościuszki. To pamiętam. Natomiast w podstawówce mnie wyhaczyła pani od muzyki. Znaczy nie, inaczej. Moja wychowawczyni w drugiej klasie podstawówki zwróciła uwagę pani od muzyki, że zdaje się, że mam jakieś ciągoty w stronę muzyki, że jest okej. I pani nauczycielka, pani Ela Krawczyk, serdecznie pozdrawiam, zaczęła mnie uczyć gry na pianinie i to od niej w sumie się zaczęło to, że to było trochę bardziej ułożone. To była nauka gry na keyboardzie, na pianinie, proste akordy, proste melodyjki, ale to w sumie takiego kopa dalej do muzyki zawdzięczam jej. I pani mojej wychowawczyni klas 1-3, potem rodzicom, że się na to zgodzili. Potem było to pianino właśnie z panią Elą Krawczyk. I potem pani Ela Krawczyk mnie uczyła też prostych rzeczy. To była szósta klasa podstawówki bodajże, czy pierwsza gimnazjum, już nie pamiętam. Przerzuciłem się na gitarę, no bo piana tak ciężko na kajak. Popłynąłem z ojcem na spływ kajakowy, tam były szanty, to ja chcę gitarę, to jak dostałem gitarę, to pani Ela też mnie uczyła grać trochę na gitarze. A potem poszedłem do gradelek. No i się zaczęło już na grubo. Znaczy to tak, wiesz, dziwnie brzmi, 13 lat i na grubo, ale faktycznie my żeśmy zaczęli grać regularne koncerty przed potężną publicznością niejednokrotnie. Szanty, to było parę tysięcy ludzi na sali. Jako debiuty miałem wtedy lat chyba 14? Czekaj, 13, 14, jakoś tak. To był 2001 rok.
Jak to doświadczenie wpłynęło na ciebie?
Nie można przeklinać, prawda?
Raczej wolelibyśmy nie.
Bardzo dobrze. O tak. Wiesz, to było fajne, bo wychodzi gówniarz i widzi tłum ludzi przed sobą i mało tego, tym ludziom się to podoba. Wiesz, i otworzenie w ogóle świadomości takiego łebka z plant, że jednak są koncerty, są festiwale. I w sumie przez parę lat się to tak potoczyło, że stwierdziłem, że to chyba to.
Chciałem cię zapytać teraz o twoich uczniów, uczniów Radomskiej Szkoły Rocka, właśnie w kontekście tego, jak ty zaczynałeś. Czy widzisz w nich takiego siebie, w niektórych z nich siebie takiego z młodości, kiedy właśnie wychodziłeś?
Wiesz co, siebie to mi jest ciężko gdziekolwiek zobaczyć, chociaż fakt, są takie pyskate osoby w szkole, zdarza się. Natomiast
Znaczy chodzi mi, czy przedstawiają
Dziwne pytanie, bo nie ma czegoś takiego jak zobaczyć siebie w kimś innym. Ja mogę siebie zobaczyć w swoim synu tak naprawdę i bardzo bym chciał, żeby on też poszedł w taką stronę, w jaką ja idę. Ale są pewne zależności, które się powielają. Może o tak, tyle, że teraz dzieciakom jest łatwiej. Pomijając szkołę, to jest założone przeze mnie, to jest jakiś tam wykorzystany przeze mnie pomysł setek innych osób, tak, stworzony, to jest rzecz, miejsce stworzone przeze mnie, ale stworzone też przez ludzi, którzy ze mną współpracują i to im też bardzo dużo zawdzięczam. Natomiast czy to jest szkoła, czy to jest jakakolwiek sala prób, czy to jest, nie wiem, choćby sala w resursie, gdzie też dzieciaki ćwiczą, czy to jest salka w szkole, nieważne gdzie, jest łatwiej. Wiesz, bo mając, jak ja miałem 12, na przykład 12-13 lat, te moje początki w Bradelkach, to my mieliśmy się gdzie podziać tylko dlatego, że w gimnazjum, wtedy w gimnazjum numer 2, to podstawówka, teraz nie wiem, czy to jest podstawówka, dwójka, na Ustroniu. Tam na dole wygospodarowali nam harcówkę, to pomieszczenie, gdzie mogliśmy w ogóle robić próby. Tam nie było nagłośnienia, nie było mikrofonów, dopiero na te mikrofony zarobiliśmy koncertami jako dzieciaki i nasza opiekunka te mikrofony, ten sprzęt jakoś pozyskała i kupiła. A ta sala była tam tylko dlatego, że opiekunka zespołu była pedagogiem w tej szkole. Wiesz, jak się nie nakombinowało, to nie było się gdzie podziać. Nie było żadnej takiej formy, zorganizowanej formy stworzenia takiego miejsca, sal do prób. Można się było obijać po MDK-ach, gdzie na tamten moment to też były fajne warunki, ale nie było tak szerokiej dostępności możliwości kształcenia się, po prostu zwykłego wynajmu, a nie marząc o studiu. Po pierwsze studio, zdaje się, które było w Radomiu, to było Wojtka Koptasa, aktualnie zespół pod strzechą, na Szydłowieckiej. I później długo, długo nic. I później Szymek Wydra z Carpe Diem zrobił swoje studio, Ira zrobiła swoje studio, ale nie było, z wyjątkiem właśnie tego, nazwijmy to, koptasowego studia, jak przywykliśmy mówić wśród znajomych, nie było miejsca, gdzie można się było nagrać. Były oczywiście salki pana Henia, pana Zdzisia, pana Frania z kolejnych MDK-ów, gdzie jakoś tamte nagrania były robione, ale nie było w ogóle takiej dostępności. A teraz studio, które z realizatorem, który jest uhonorowany taką ilością złotych i platynowych, podwójnie platynowych płyt, że to się nie mieści na ścianie. Taki gość jest w szkole i ktoś chce przyjść, bo ty chcesz przyjść, to idziesz i go możesz poznać, możesz z nim pracować, możesz nawiązać współpracę. No czegoś takiego nie było.
znaczna różnica pomiędzy twoimi początkami, a tym, jak mogą teraz zaczynać.
Znaczy moimi, wszystkimi w moim wieku.
W tamtych czasach, jasne.
Wiesz, ja się urodziłem w 87 roku.
To w tej chwili to tam starsi powiedzą, szczeniak, ale dla kogoś, kto się urodził w 2005 na przykład, no to jest już prehistoria, tak? I faktycznie ten rok tam, nie wiem, 99, 2000, gdzie tam ten początek mój był, no to niewiele tego było. Nie mówię, że nie było, ale nie było tego wiele, to nie było rozreklamowane, nie było takiej komercji, takiej ilości miejsc i takiego wyboru.
2 lata temu życzyliśmy ci tego, żeby podopieczni właśnie Szkoły Rocka doceniali to, co mają właśnie, zawdzięczają. Też w odniesieniu do tego tematu chciałem zapytać, czy doceniają?
Wiesz co, tak. I fajnie, że to są takie dzieciaki, że pamiętają, wiesz, bo to jest bardzo, bardzo miłe, że po paru latach gdzieś tam słyszę, uczyłem się w szkole rocka i dziękuję. Albo wracają nawet po paru latach i mówią, że tutaj było najfajniej. Przykład ostatnio z... Nie pamiętam, o kim mowa, jednej z naszych uczennic dostała się do szkoły muzycznej i ona bardzo tam się chciała dostać, ale została u nas również na zajęciach. Stwierdziła, że ona poszła do szkoły muzycznej, bo tam jest szkoła muzyczna, a ona zostaje u nas. Znaczy, bo tam jest, bo tam do szkoły się chciała dostać, to zostaje u nas, bo chce się dalej uczyć zdrowo śpiewać. No to właśnie coś takiego jest bardzo, bardzo fajne. Doceniają, naprawdę.
W takim razie, Mikołaj, czego mogę życzyć ci teraz? Jak myślisz, wystarczy życzyć siły do pracy z nie zawsze łatwą młodzieżą, czy...
To znaczy, nie no, słuchaj, młodzież jest łatwa. Nie ma czegoś takiego jak trudna młodzież, tylko trzeba znaleźć fajne, wiesz, dopasowanie. No, jest setka osób, więc jest 100 różnych charakterów, tak? A życzyć możesz chyba tego, żeby to się dobrze rozwinęło jeszcze, bo mamy cholernie ciężki czas. Mamy resztki pandemii bądź początki drugiej fali pandemii, jak wszystkie media trąbią. Ja mam swoje zdanie o tym, ale nie będę go wypowiadał. Natomiast jest taka obawa wśród ludzi, że może jednak zrezygnujemy, że nie przyjdziemy, że odpuścimy, ale do szkoły dzieciaki idą. Wiesz co, chyba możesz życzyć, żeby to się udało, wiesz, przetrwać tak naprawdę ten moment pandemiczny, ten covidowy i żeby to się dało dalej, miało się jak dalej toczyć, o tak.
Jasne. W takim razie życzę ci tego, żebyście przetrwali ciężkie czasy, a potem rozwinęli się jeszcze bardziej niż dotychczas. To był program Wyszukani, a dziś moim gościem był Mikołaj Czester Ganabisiński. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.